Mówiłem w ostatnim filmie o tych egzaminach czeladniczych w zawodzie fryzjerskim, o przygotowaniu właśnie wszystkich tych praktykantów do zawodu. Ale sobie wyobraźcie jeszcze jedną rzecz, bo w tamtym filmie zapomniałem powiedzieć, jest to fakt autentyczny, poparty i niezmyślony, że pewien chłopak, który tam pracował, miał praktykę, chciał się ostrzyc u właścicielki tego zakładu. I ona, obsługując inne osoby, innych klientów, nigdy na to nie miała czasu, albo mówiła, że ona praktykantów nie strzyże. A raz wysłała go do drugiej osoby, do tej partnerki, gdzie razem wszyscy pracowali w jednym zakładzie fryzjerskim i oczywiście tamta druga wspólniczka ostrzygła tego chłopaka i kazała mu jeszcze zapłacić 30 zł za zrobienie fryzury. Czyli chłopak pracował w tym zakładzie, miał w tym praktykę i za to, że go jeszcze koleżanka tej pani, która go uczy, musiał za fryzurę zapłacić 30 zł. A ani razu go nie dopuściły do strzyżenia innych osób. I co wy na to się zapatrujecie? Znaczy, jak się na to zapatrujecie? Bo dla mnie to jest dziadostwo, chamstwo. Nie wiem, nie wiem, jak to kurde określić. Nie wiem. Sami sobie na to odpowiedzcie.